Witajcie wszyscy. Oto ja, wasz Grzegorz I. z Lublina. Kochani, wiem, że teraz pani Basia ogłosiła stan wojenny w wirtualnej rzeczywistości. Niekryty krytyk też wypowiedział się na temat ACTA. Wiem, że jest przeciwko. A teraz ja. Ja, ten głos z Lublina. Kochani, ja powiem tak. ACTA, mówię zdecydowane nie. Stop ACTA. Nie podpisujmy czegoś takiego, co będzie nam ograniczało wolność i życie. Kochani, politycy, ludzie możni tego świata, ja, wasz Grzegorz I, mówię stop ACTA. ACTA, mówimy zdecydowane nie. Wolność w internecie, wolność wypowiedzi, wolność w oglądaniu i słuchaniu tego, czego się chce. Tym zawsze kierował się internet. Nie możemy dopuścić do tego, żeby te wszystkie prawa, które mamy teraz, zostały przekreślone. Nie po to nasi dziadkowie i wszyscy inni w czasach wojny, później w czasach komunizmu, nie po to wszyscy walczyli, żeby stać się wolnym państwem. Nie po to weszliśmy do Unii Europejskiej i jesteśmy w Europie, żeby teraz cofać się do czasów Korei Północnej czy na przykład Iranu, gdzie wolność słowa jest lekceważona i tłamszona w zarodku. Kochani, musimy walczyć i będziemy walczyć. Ja, głos z Lublina, mówię stanowcze nie. Stanowcze nie dla ACTA. Grzegorz I. Pozdro for all. ACTA. Stop.